Od wydawcy. Chrześcijańskie wydawnictwo Echad, hebrajskie słowo Echad oznacza jeden, hebrajska litera Alef ma wartość liczbową jeden. Powstało w dwa tysiące piątym roku w celu popularyzowania idei antytrynitarnych. Spora grupa chrześcijan z różnych kościołów i wyznań, niewierzących w dogmat o trójjednym Bogu, nie miała dotychczas szerszej, wspólnej płaszczyzny prezentacji swych wierzeń. Wydawnictwo Echad jest wydawnictwem niezależnym. Naszym zamierzeniem jest zaprezentować historyczne źródła oraz silne biblijne podstawy wiary w jednoosobowego Boga. Chcemy w ten sposób przeciwstawić się potocznej opinii, według której osoby niewierzące w Trójcę nie są zaliczane do chrześcijan. Dlatego zapraszamy do współpracy wszystkich, którzy mają podobny punkt widzenia i chcą swymi opracowaniami przyczynić się do upowszechnienia wiary w jednego Boga w jednej osobie. Książka Ewy Sidor, Bracia Polscy i ich ad fontes włączają się w ten nurt. Dlatego z zadowoleniem i satysfakcją oddajemy ją w Państwa ręce. Książkę tę dedykuję dziadkowi mojego męża, Władysławowi Sidorowi, człowiekowi, dla którego nie istnieje większa pasja na tę, by nieustannie studiować Pismo Święte i doświadczać obecności Boga jedynego. Podziękowania. Składam podziękowania osobom, które były dla mnie pomocą i wsparciem przy powstaniu tej pracy. Przede wszystkim chcę podziękować mojemu mężowi Darkowi za nieustające wspieranie tej inicjatywy. Dziękuję Teresie i Piotrowi Woźnickim. Oni to bowiem zaszczepili we mnie ideę opublikowania tej pracy, zachęcili do tego i wsparli w tym przedsięwzięciu. Szczere podziękowania winna jest, winna jestem też Janowi Łagockiemu, który służył mi swoją bogatą biblioteczką i cierpliwie znosił długą nieobecność tak wartościowych dzieł w swoim domu. Wyrazy mojej ogromnej wdzięczności kieruję pod adresem Moniki Szparagi, która podjęła się korekty tekstu.
Dziękuję również Andrzejowi Nowakowi i Arkadiuszowi Wiśniewskiemu, którzy służyli mi pomocą w zakresie bezpośredniego przygotowania książki do druku. Dziękuję wszystkim osobom, które pracowały przy wydaniu i opublikowaniu tej książki oraz tym, którzy wspierali mnie w swoich myślach, a może nawet modlitwach. Tobie, Boże żywy, dziękuję za tak wdzięczny temat, za bohaterów tej książki. Obcowanie podczas pisania tej pracy z tymi, których ukształtowałeś swym duchem i słowem, z ich doświadczeniami, stanowiło dla mnie bezcenne przeżycie duchowe, które wzrosło we mnie na trwałe, wraz z przekonaniem o potrzebie miłości i wolności. Obym mogła widzieć Cię tak rzeczywistym i żywym, jak ci, o których przyszło mi pisać. Ewa Sidor.